Prawda, którzy, którzy ugrzą jakiegoś.
To ma szansę, bo to same małe są. Na tej stronie same małe.
Wołaj tego, tego.
Janusz! Janusz!
Waży!
czterdzieści jeden gram.
jedenaście ryb. Wow!
Dwa leszcze.
Eee!
Szybko panowie, bo szkoda ryb.
Dyrektor, sędzia główny i pan naczelnik, może tak by to ładnie wyszło. Ale tak stańcie, jeden, dwa, trzy, żeby to ładnie wyglądało.
O, proszę, proszę, bo pan dyrektor jeszcze.
Dziękuję zarówno naczelnikowi sekcji Zbyszkowi Bryndzy, jak i wszystkim, którzy się zaangażowali, żeby te pikniki kultywować i co roku je robić. Już mamy szósty. Za cztery lata będzie dziesiąty, także czekamy do dziesiątego.
A brawo!